Prześmiewczy wpis pana Elona Muska, który stwierdził, że zbuduje firmę Macrohard. Ja już ci mówię, o co chodzi tutaj, Mateusz, bo uznał, że firma Microsoft nic nie produkuje, tylko produkuje software, a on ma już Groka i swoją technologię A I-ową, więc on będzie produkował software tylko z wykorzystaniem A I. I przyśmie-, przyśmiewczo nazwał, bo zobacz, to mamy makro, a tu mamy mikro, tu mamy hard, a tu mamy soft. <laughs> Czyli mamy Macrohard i Microsoft, Microsoft. Takie coś w kontekście, e, oprogramowania chce, chce zrobić Elon Musk i faktycznie chce postawić firmę, która z, e, tylko z wykorzystaniem modeli A I i vibe codingu, mm, powieli sukces Microsoftu i oprogramowanie. <laughs>
E, No on to nazwał, że okej, e, nazwa jest prześmiewcza, ale projekt jest jakby naj, jak najbardziej poważny, więc e, zobaczymy, co wysmażą z tego.
Tak, Microsoft i Mac-, Macrohard.
E, Macrohard, no. E, fajnie by to wyglądało, jak będą w tabeli, wiesz, e, shares na, na, na giełdzie, nie?
Mhm.
<laughs> Microsoft i Macrohard.